Witam wszystkich użytkowników programu Dietrichs. Film prezentuje różne rozwiązania połączenia elementów typu jętka z krokwią. W strukturze więźby dachowej kleszcze oraz jętki pełnią funkcję łącznika pary krokwi z dwóch przeciwległych połaci. Mimo iż wyglądają podobnie, pełnią różne funkcje. Pierwotnie różnica ta wynika przede wszystkim z rodzaju siły przenoszonych przez te elementy. Jętka poddawana jest najczęściej siłom ściskającym, dlatego montowana jest pod krokwią. Jednak spinając wiązar musi być również przygotowana na siły rozciągające. Założenie to wymusza zastosowanie drewna o znacznym przekroju poprzecznym, najczęściej przekroju krokwi. Dzięki jętce obciążenia wywołane parciem wiatru, zalegającym śniegiem czy ciężarem własnym dachu rozkładane są równo między parę krokwi. Podział na kleszcze i jętki ma wymiar historyczny, wynikający z pierwotnych zastosowań i ówczesnych możliwości technicznych cieśli. Obecnie dzięki zastosowaniu łączników metalowych połączenia ciesielskie elementów są stabilniejsze i mogą przenosić większe zakresy różnorodnych obciążeń. Dlatego podział funkcji tych elementów zaciera się. Bezpośrednią konsekwencją zakładanego przeznaczenia elementu jest jego sposób połączenia z krokwią. Połączenie doczołowe. Połączenie to zakłada umieszczenie jętki w osi krokwi poprzez obcięcie jej czuł pod kątem zgodnym z nachyleniem krokwi. To proste połączenie wymaga jednak zastosowania dodatkowych łączników w postaci gwoździ, wkrętów. W celu nadania większej wytrzymałości połączeniu można zastosować inne metody. Połączenie doczołowe z nakładkami. Wprowadzenie dodatkowych elementów w postaci drewnianych nakładek w prosty sposób pozwala usztywnić połączenie doczołowe. Materiał nakładek może być różny. Zastosować można zarówno drewno, materiały drewnopochodne, jak i stalowe płytki perforowane. Połączenie czopowe. Zastosowanie czopa sprawia, że połączenie staje się bardziej pracochłonne. Jednak pozwala ono na bardzo dobre ustabilizowanie łączników elementów. To jedno z trwałych form połączenia jętek. Połączenie na wrąb czołowy z łącznikiem. Połączenie wrębowe świetnie przenosi wszelkie siły dociskające w węźle. Nawiercanie i ściąganie elementów śrubą lub prętem gwintowanym zapewni nierozłączność połączenia.
Połączenie na nakładkę. Proste podcięcie w krokwi oraz w jętce pozwala ustabilizować połączenie. Wycięcie w krokwi powinno być jednak niewielkie, by nie osłabiać belki i nie zmniejszać powierzchni docisków w połączeniu. Połączenie na jaskółczy ogon. Klasyczne połączenie jętki z krokwią realizowane było jako nakładka jaskółczy ogon. Dziś stosowane jest niezwykle rzadko ze względu na dużą pracochłonność. Charakterystyczne podcięcie ma na celu zablokowanie możliwości wysunięcia się elementu z połączenia. Trzeba jednak pamiętać, że taki układ elementów wymusza miejscowe zmniejszenie przekroju krokwi, a więc jej osłabienie. Dolna płaszczyzna styku krokwi z jętką powinna być możliwie największa, gdyż połączenie to pracuje przede wszystkim na docisk. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę przyjemnej pracy w programie.